Cześć widzowie, nagrywamy odcinek z Prison Tycoon 2 Players właśnie z moim kolegą Woda Sojowa.
No właśnie jakby ja nie wiedziałem, że obecnie będziemy robić odcinek.
Ale się dowiedziałeś.
No prawda, ale nie wiedziałem.
Dobra, zabieram stówę.
Ej, możemy się nawzajem zabijać?
Sprawdzę. Nie, nawzajem nie, musimy iść na łowy.
Nie da. No to poczekaj, ty idź na łowy, ja coś będę robił u siebie.
Tutaj jest coś. Samochód za 2000, to już później. Jak będziemy mieć kasę, woda sojowa.
Ja nie mogę, ja mogę jedynie szybciej na tym. Ja mogę jedynie szybciej biegać na skakaniu.
Ja już mam stówkę, kupuję dropper.
Ja też kupuję dropper.
I teraz jest 2 po 5.
No.
Kolejny jest za 250.
No to już trochę czasu jeszcze trzeba. Znaczy.
Ty masz...
Ej.
Jak ci się szybko to zarabia.
To my też.
A ty ile masz monej w tym?
Ja mam 80 kas obecnie.
Ja mam 150 obecnie.
100. No, ja też mam 150. Ile kosztuje Game Pass Magic Dropper? Czy Mega Dropper? Boże, 400 autokolektor, ale oszukali, jak i tu pisze Mega Dropper, a mi pokazuje autokolektor.
No mi też.
Oszukali. A autokolektor?
Dobra. O, już mam 500. Dobra, biorę, kupuję kolejny dropper. O, teraz po 10.
By mi pokazują, żeby... Ej, wiesz co jest najśmieszniejsze? Wiesz co jest najśmieszniejsze?
Co?
Że mi pokazują, żebym se pokupił ścianę, a ja nie chcę ścian kupować.
No ja też nie chcę ścian kupować. Ściany na sam koniec. Najpierw dropery.
No.
Każdy to powinien wiedzieć, że najpierw dropery, mam więcej kasy od ciebie, aż o... 100, o, o.
No wiem, ale to jest tycoon dwuosobowy, a nie jednoosobowy, żebyś tak miał, że więcej kasy ode mnie, że coś, że coś.
Ja już kupuję nowy dropper. Bum, bum, bum.
Ja mam trzy dropery. Ja mam na razie trzy dropery.
Teraz dwa. Ja też mam trzy, ale kupiłem sobie tak, że teraz są dwa po 10. Z jednego.
A ja też to mam.
Dobra, zrobiłem teraz 900 na upgrader. Na upgrader.
Ja mogę u ciebie kupywać? Nie, nie, a nie mogę u ciebie kupywać, to szkoda.
Pa, widzimy się za tydzień. Pa. Zapalisz światło? Dobra, dobra, widzowie, widzowie, już kupuję upgrader.
No a też.
Ło, teraz więźniowie muszą trzymać. Szkoda, że tutaj nie dali upgradera, to wtedy to by było jeszcze lepiej.
O!
Teraz same już dziesiątki lecą. Ściany trzeba kupić.
No, trzeba, trzeba.
O, Colorizer mamy się nie opłaca, no.
Ej, ej, a jak ty, a ja u ciebie mam podłogę?
No, a nie, nie, ty u mnie nie masz.
A jak ty kupiłeś podłogę?
Nie wiem, ja od samego początku miałem już podłogę.
A to ja nie miałem i nie mogę jej kupić.
Garaż door. Ale nawet nie mam 300. Teraz już trzeba bardziej kupować wszystko, bo już się dropery skończyły. Tutaj będą dropery, tylko że trzeba będzie kupić. Ile tych dziesiątek tu leci? Mega dużo kasy już się dostaje.
Patrz!
Co?
Ale to nie jest patch, który ja potrzebuję.
To tu musisz coś kupić.
Ale to nie ma patchu.
A, to ty będziesz bez tego. Niestety. Dobra. O, 600. Mogę sobie kupić colorizer kasy. Tu. O, biorę sobie. Jaki my mamy? Taki odcień. To ja robię taki.
Bum. Nie, nie działa. A tu chociaż będzie działało. Give me a wowo. Give me a wowo. Give me a wowo. Give me a wowo.
No, ty sobie możesz tam coś przekolorowywać?
Znaczy nie, kupiłem to, ale tak jakby. A, no nie działa.
A co to jest? Kolejna ściana, przepysznie.
Roof. Kolejny dropper. Przepysznie.
A ja nie mogę kolejnego dropera.
A ja będę mógł. Dobra, mogę. Dropper za 1000 już jest tu. Ale teraz to daje po 10. Tutaj sobie jest policjant, który sobie pije kawkę, ogląda, wiadomo, ogląda errory, ma papiery, na których jest napisane coś, nie wiem co. Coś podpisane jest na pewno. Kolejny jest za 2400, trochę drogo. Dobra, ja idę na zwiady z moim bloczkiem.
Ej, a tobie działa zmienianie kolorów?
Nie.
Tobie nie działa zmienianie kolorów?
No mi nie działa.
A poczekaj, zobaczę coś.
A ty możesz sobie go dropera kupić?
Jeszcze nie.
Wiesz, co trzeba zrobić, żeby mógł tutaj kupić to?
Co, jak co?
Kup sobie roof. Dach kup sobie tu, jak będziesz miał. O, masz roof. Za 400 kup. To będziesz miał dropera, bo ja nie miałem i tak i mam. Kup sobie tu roof. A co ty tak wolno idziesz?
No bo ja nie mogę szybciej.
No i masz. A ja normalnie mogę sprinta robić. O, kolejny dropper zaraz wleci.
Kolejny 1000.
Dobra, dropper, buy dropper. O, teraz po 15 już. O, to znowu więcej errorów. Tu jest mniej. A tu jest więcej errorów. A tyle samo papierów. Ile tu jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16.
Ej, możesz sobie lepszy pistolet kupić.
Nie, nie chce mi się tego liczyć. To jest dziwne.
Ale możesz sobie lepszy pistolet kupić.
No i co? No i a pistolet słaby jest.
Ja idę na miasto. Bum, bum, bum.
No to cię mogą zabić.
O, Prison Beta i Prison Alpha jest. Idę do Prison. Na Del nigdy nie ma. O, jest ktoś na wzorze Delty. Idę tam. Mógł kopa zrobić. Ale on ma więzienie. Nie, jednak nie robię. Ale on ma kozackie więzienie. Dobra, widzowie, to będzie taki długi odcinek, więc zrobię cięcie. Jak już będziemy bardziej rozbudowani, to wtedy wznowię odcinek. Dobra. Dobra, widzowie, no już jesteśmy trochę lepsi, ale ja teraz, bo no jak nie nagrywałem, to nam się Delta, no wzór na Deltę wbił na chatę, więc ja jadę samochodem policyjnym wyjaśnić. Mam Glocka, kupiłem sobie nową broń.
Wywaliło mnie z gry.
A wiesz, że będziesz musiał wszystko od nowa?
Wiem, więc to nie gram.
No czemu?
Bo nie.
Dobra, wbijam im na chatę, gdzie oni są? Na chatę im wbijam, dzień dobry. Macie jakiś problem? Become policjant, znaczy become prisoner. Zmieniłem się w prisonera, żeby nikt mnie nie rozpoznał. Oni mają helikopter. Spawnuję helikopter, biorę im helikopter. Uciekam. Nara. Ale ten helikopter szybko lata. Dobra, idę na alfę. Dobra, to teraz gram sam. Jeszcze Polska nie. No, szkoda, że nie mam komentarzy.
No nie wiesz, jak chcę włączyć?
No nie wiem.
A nie możesz sobie po prostu zobaczyć gdzieś u jakiegoś youtubera?
No właśnie patrzyłem i nikt, znaczy patrzyłem i właśnie nie było nic takiego. Bo chciałbym włączyć komentarze. Ale w sumie nie będę włączał, bo będziecie mnie jeszcze hejtować. Owner only door.
Ale ja w nic nie, ja w nic nie gram. Ja na razie sobie popatrzę trochę na Roblox, Roblox, Premium, nie Premium.
No to czemu mówisz o Roblox Premium, jak nie masz Premium?
Moje Roblox Premium, nie Premium.
No dobra, widzowie, kończymy odcinek, bo za długo to zejdzie. Nara, widzimy się w kolejnym odcinku.